Dzisiaj testujemy Seata Leona w wersji Cupra, ale tak naprawdę nie o moc, tym razem chodzi tylko o system aktywnego tempomatu. Kilka miesięcy temu testowałem Leona z manualną skrzynią biegów, tym razem mamy D S G i wtedy wyszło, że samochód ten, kiedy auto przed nami się zatrzymało, to niestety kazał kierowcy przejąć sterowanie już przy kilkunastu kilometrach na godzinę. Ja oczekiwałem, że przy wyciśniętym sprzęgle będzie on w stanie zahamować do zera. Niestety tak się nie stało i skomentowałem to w ten sposób, że system Seata jest sztucznie zubożony wobec systemów Volkswagena. Ale tym razem mamy okazję przetestować to w konfiguracji z automatyczną skrzynią biegów. W tej chwili akurat wjeżdżamy gdzieś, gdzie jest korek i powoli, powoli zatrzymujemy się. Póki co mamy na liczniku piętnaście kilometrów na godzinę, ja nic nie muszę robić i w tej chwili auto przed nami się zatrzymuje, ja nic nie robię, zatrzymuję się i my stoimy. W tej chwili jest komunikat, naciśnij pedał hamulca i w tej chwili już muszę przejąć sterowanie, a więc udało się jednak w konfiguracji z automatyczną skrzynią biegów samochód jest w stanie na aktywnym tempomacie kontrolować swoją prędkość aż do pełnego zatrzymania się samochodu.